Co się będzie znajdowało w miejscu, w którym w tej chwili się znajdujemy?
No, akurat w tym miejscu to jest ciąg komunikacyjny, więc nic nowego się nie pojawi, natomiast po lewej i po prawej stronie zostaną umieszczone już niedługo ławki, miejsca do spędzania czasu przed odjazdem. Za nami znajduje się galeria Pasaż handlowy, w którym będzie można przed wyjazdem zrobić zakupy.
Ile będzie punktów handlowo-usługowych się tutaj znajdowało?
Ponad 30 punktów handlowych.
I jakie to będą rodzaje punktów?
To będą od takich kiosków oczywiście z prasą, przez jakieś drobne kawiarnie i sklepy z pieczywem, skończywszy na kantorze czy na biurze turystycznym.
To jest poziom zero dawnej hali dworca.
Tak, to jest poziom zero. Generalnie dworzec w tym momencie, jeżeli chodzi o poziomy, będzie bardziej płaski. Wcześniej mieliśmy do czynienia tak naprawdę z poziomem 0, 0,5 i 1. Teraz mamy tak naprawdę wszystko prawie na tym samym poziomie 0.
W zupełnie innym miejscu są kasy biletowe i punkty informacji. Przed nami są kasy biletowe.
Dokładnie tak. Mamy w tym momencie 8 stanowisk biletowych, w których będzie można kupić bilety na wszystkie możliwe pociągi. No, rzeczywiście wcześniej kasy biletowe znajdowały się po drugiej stronie dworca.
Dworzec jest podzielony na dwie części, część komunikacyjną i część handlową. Jesteśmy teraz w części de facto handlowej.
To jest akurat część mieszana. Handlową mamy z prawej strony. Tutaj jest komunikacyjna, mamy kasy. Za nami mamy ten hall wejściowy z takimi najbardziej spektakularnymi kielichami. Myślę, że zaraz będziemy mogli to pokazać.
Aha. Ile osób w tej chwili pracuje przy pracach wykończeniowych związanych z budową dworca?
To jest kilkaset osób na terenie całego placu budowy, czyli dworca i Galerii Katowickiej. Mamy w tym momencie 1000-1200 osób.
Do otwarcia hali dworca zostało 40 dni. Czy wszystko na wielkie otwarcie będzie gotowe?
Tak, w tym momencie prowadzone są naprawdę prace kosmetyczne, no i prace realizowane przez firmy, które właśnie ulokują swoje punkty handlowe i gastronomiczne na dworcu. Za nami mamy przygotowania McDonald'sa. Tutaj jest.
Ile wejść będzie do hali dworca nowej?
Jeżeli chodzi o tą halę zasadniczą, to tutaj mamy 4 wejścia. Jeżeli chodzi o sam dworzec, to będzie dodatkowe wejście od Galerii Katowickiej i oczywiście wejście od ulicy Słowackiego.
Widać już rozkłady, elektroniczne rozkłady jazdy. Widać też informację wizualną.
Dokładnie tak, w kilku miejscach mamy już tutaj bardzo duże i nowoczesne wyświetlacze, na których będzie można śledzić czas przyjazdu bądź odjazdu pociągu. Te tablice zastąpią już wysłużone takie tablice o takim bardzo charakterystycznym dźwięku przy zmianie tych rozkładów. No, myślimy, że to rozwiązanie będzie o wiele bardziej przyjazne, czytelne i przede wszystkim pozwoli bardzo szybko wprowadzać Wszystkie zmiany i informacje o tym, na przykład, że dany pociąg ma opóźnienie.
W tej chwili jesteśmy w przejściu prowadzącym z hali dworca na perony.
Dokładnie tak. Przejścia z dworca na perony są dokładnie w tym samym miejscu. Za tymi drzwiami i za tą płytą wiórową no, mamy już dworzec i perony, które znamy. Drzwi uroczyście zostaną otwarte 30 października.
Idziemy teraz częścią handlową dworca. Po lewej stronie są punkty handlowe, w których trwają prace wykończeniowe, tak? To już wprowadzają się najemcy?
Dokładnie tak. W większości obiektów większość już przejęli najemcy i firmy budowlane dostosowują te obiekty, te pomieszczenia do konkretnych potrzeb. Jest i kantor, i gdzieś tam mała kawiarenka, biuro podróży. Te prace nie są jakieś bardzo, bardzo duże, ale rzeczywiście prace już trwają. No i co? No i pod koniec października zostaną ukończone. Zasada, warunek jest taki, że 30 października wszystkie te punkty mają zostać otwarte. Nie będziemy mieli do czynienia z sytuacją, że 30 października jakieś punkty będą pozamykane. Już właśnie od tego dnia pełną parą zarówno kasy, jak i punkty handlowe będą obsługiwały pasażerów.
Liczba tych punktów handlowych i usługowych, o tym mowa, jest porównywalna do liczby punktów handlowych w Starym Dworcu?
Dokładnie tak. Tutaj będą znacznie wyższe przychody oczywiście z tytułu najmu. Te przychody będą trafiały bezpośrednio do spółki zarządzającej tym obiektem. No i cóż, i mają być przeznaczone na to, żeby ten obiekt zachować w odpowiednim standardzie przez długi czas.
Gdzie są ławki na dworcu?
To będzie jeszcze wszystko montowane w najbliższych kilku tygodniach. Zapewniam, że miejsca tutaj nie zabraknie.
A czy nam w hali dworca będzie na przykład bezprzewodowy internet bezpłatny, czy będą jakieś dodatkowe tego typu atrakcje? Będzie klimatyzacja, to wiemy. Tego nie było w starej hali.
Tak. To mamy tutaj zamontowane klimatyzatory. Jesteśmy przekonani, że w upalne dni one będą zapewniały odpowiednią temperaturę. Jeżeli chodzi o te dodatkowe udogodnienia, to jeszcze gdzieś tam przygotowania trwają. No i tutaj odsyłam do PKP po szczegóły.
Czyli kwestia Wi-Fi to kwestia i sprawa PKP.
Dokładnie tak.